Aparat.
Ale co żaba ma?
A cycki?
Cycki ma. A gdzie ona ma?
Tutaj. Tak.
A Mikołaj ma?
Też ma.
A gdzie?
Tu. Tutaj.
A kto ci tak powiedział?
Tata.
Tata ci <laughs> powiedział, tak?
Powiedz chłopaku.
Chłopaku.
Też miał misio cycki.
Co jeszcze ma misiu?
Cycki.
I co jeszcze?
Gdzie mamka? I gdzie była mamka?
Małpkę chcesz?
Tak.
Ale po co ci ta małpka?
Ona jest tutaj, musi być na moim brzuchu.
Na brzuchu musi być małpka?
Chodź, chodź chłopaku.
Chłopaku.
Daj małpkę.
Mówi się, proszę.
Proszę.
Proszę, ale kogo prosisz?
Monika.
Monikę.
Monika, proszę.
<laughs> Dać ci małpkę, tak?
Chodź chłopaku.
Chłopaku.
Oddasz brzuch?
<gasps> Masz wielki brzuch.
Dawaj małpkę.
Mówi się, proszę, Monisiu.
Proszę.
<laughs> Już.